Siemanko, witam w kolejnym odcinku, nagrywam dla was na zapas. Przypominam, że strona jest od lat osiemnastu. Jeśli zdecydujecie się już na wpłacę, do czego nie zachęcam, użyjcie kodu gosuosu, który daje wam pięć procent do, przy każdym doładowaniu oraz milspeka na start. Jeśli ktoś nie ma jeszcze konta, sprawdźmy, co z takiego milspeka może polecieć. Nam leci P dziewięćdziesiąt Grim za siedemdziesiąt sześć groszy, ale może ty, widzu, będziesz miał szczęście i poleci coś dużo lepszego, czego ci życzę. Zaczynamy z balansem pięć sześćset w sumie. No i co, spróbujemy coś sobie tutaj wykręcić lepszego, lepszy balansik. Zobaczymy, co to będzie. Stworzymy sobie pierw bitwę może za jakieś pięćset złotych. Z czego, z czego? Okej, za sześćset na czterech. I zobaczymy w tym nowym trybie na stronie Point Rush. Pamiętajcie, że wygrywa ten, który dostaje najwięcej gwiazdek. Gwiazdek dostaje się za to, jeżeli wygra się daną rundę. Więc przykładowo w ostatniej skrzynce ktoś dostaje kosę za dwa i pół tysiąca, ale wy dostaliście cztery gwiazdki z rzędu, no i ogólnie wy wygrywacie. Tutaj po print streamie dla botów, field tested, zobaczymy, co dalej. Dla nas też print stream, więc każdy ma po ta taką samą ilość. U S P print stream field tested jeszcze na prawą stronę. I okej. Chantico Fire, cztery gwiazdki bot i cztery i wygrał. tysiąc osiemset złotych, bitwa sześćset, z-, bitwa razy trzy. Szkoda, że nie dla nas. No i co? Stworzymy sobie coś jeszcze. Przypominam o moim Discordzie oraz moim Twitchu. Otworzymy sobie jednego Nexa, Biactiva i może Mysterious i Gwizdaka.
Na trzech w underdogu. Oczywiście dodajemy boty. Linki do Discorda i do Twitcha będą w opisie. Serdecznie zapraszam. Streamy poniedziałki, wtorki, czwartki oraz niedzielę o godzinie dwudziestej, a teraz lecimy z trybem Underdog. Oby nam nic nie sypało. Aktualnie dostajemy najlepszego skina, ale to jest jakieś czterdzieści złotówka może różnicy. Okej, na środek fajne beretki. Ale teraz dla tego bota musi coś być. Gamma Doppler jeszcze, proszę Państwa, gwizdak. Niestety, ale bot wygrywa sto trzydzieści, my sto dziewięćdziesiąt, bot osiemset dziewiętnaście wyjmuje z całej bitwy. Hmm, co by tu dalej poczarować? Nie mam bladego pomysłu. A jeśli wy macie jakieś skrzynki lub bitwy, które możecie polecić, wrzucajcie linki do mnie na Discorda. Możecie też stwarzać skrzynki z moim nickiem. Będę otwierał. No i co? Lecimy dalej. Damy normala tym razem. Może teraz się uda coś wygrać. Przydałoby się. Tryb normalny, Hydrotus pierwszy. Lecimy. Dla nas osiemdziesiąt trzy złote. Battle Scarred Asiimov dla Ryana. Teraz tutaj Ocean Drive za dwieście trzydzieści cztery złote. Slacks daje po takiej samej naklejce. I co da Master, co da Master? Naklejka za trzysta złotych. Aktualnie nic nie idzie wygrać w tym odcinku. Ale może niedługo się to zmieni. Miejmy taką nadzieję. Hmm. Okej, zagrajmy sobie coś takiego może. I na czterech. Sześć skrzynek Mysterious. I lecimy. Pierwsza skrzynka. Daję tutaj pięć siedem Factorium za dwieście pięćdziesiąt złotych. Oraz tu już będzie ładna pula. Obyśmy to wygrali. Okej, chyba wygrywamy to aktualnie, choć nie jestem pewien, nie chcę zapeszać. Okej, ostatnia skrzynka.
Wygraliśmy? Wygraliśmy. Bitwa za trzy tysiące. Mamy pięć tysięcy osiemset. Przypominam o subskrybowaniu, lajkowaniu oraz komentowaniu odcinka. Dzięki, na razie widzimy się kolejnego dnia. Cześć.